Dzień dobry wszystkim, cześć. Słuchajcie, za mną widzicie ten oto samochód. Jest to mój daily car na wiosnę, lato i jesień. Jest to samochód Opel Cascada, 2014 rok. I jak widzicie, ten samochód wyposażony jest w brzydkie 17-calowe koła, dlatego ponieważ stoi na oponach zimowych. Chciałbym tutaj już założyć koła, odnowione koła 20-calowe z oponami letnimi, ale nie mogę tego zrobić dlatego, ponieważ na tylnej osi mam już bardzo słabe klocki hamulcowe oraz niepomalowaną piastę hamulcową, jak również zacisk tylny, a chciałbym to zrobić, żeby to pięknie wyglądało w połączeniu z nowymi, odnowionymi felgami. W związku z tym dzisiaj będzie film o tym, jak wymienić tylne klocki hamulcowe w Oplu Cascada 2014 rok z elektrycznym ręcznym. Zapraszam. Do swojego Opla kupiłem klocki hamulcowe firmy Brek. Klocki te swego czasu były reklamowane dosyć mocno w różnych mediach przez Krzysztofa Hołowczyca jako produkt polski, sprawdzony itd., itd. Miały dobrą cenę, postanowiłem je kupić i na przedniej osi mam je zamontowane. Zrobiłem na nich w sumie jakieś 15-16 tysięcy kilometrów i jestem zadowolony. Naprawdę dobrze hamują, nie piszczą, nie trzeszczą, nie pylą przesadnie mocno. Spoko, naprawdę spoko produkt. Jeśli ktoś chciałby sobie kupić te klocki, to polecam jak najbardziej. Do Cascady na tylną oś klocki mają taki oto numer i zabieramy się za wymianę. Dlaczego powiedziałem o elektrycznym hamulcu ręcznym na samym początku, że będę wymieniał klocki w Cascadzie z elektrycznym ręcznym hamulcem? Dlatego, żeby zwrócić Waszą uwagę na to, że w różnych samochodach są różne systemy hamulcowe i wydawać by się mogło, że skoro tu jest elektryczny ręczny i gdzieś indziej jest elektryczny ręczny, na przykład w Superbie jest elektryczny ręczny, w Trójce, to oznacza, że system będzie działał tak samo, a tu się okazuje, że nie jest tak do końca. O ile w Superbie bez komputera nie podchodź, czyli w Superbie, żeby cofnąć tylne tłoczki elektrycznego ręcznego, musimy wejść w komputer, cofnąć te tłoczki i potem podnosimy samochód spokojnie i możemy ten tłoczek, który jest w zacisku, ten główny tłoczek, który jest w zacisku, możemy spokojnie wepchnąć do środka przy pomocy tam dowolnego narzędzia, choćby, nie wiem, rozpieraków na przykład, tak? Albo specjalnie do tego narzędzia, ale wystarczy go wtłoczyć do środka, uprzednio oczywiście odkręcając korek zbiorniczka płynu wyrównawczego. O tyle na przykład w Oplu Cascadzie z 2014 roku z elektrycznym hamulcem ręcznym komputer w gruncie rzeczy do niczego nie jest potrzebny w danej chwili, choć może się oczywiście przydać do kalibracji hamulca ręcznego po wymianie linki. Natomiast tutaj sytuacja prezentuje się następująco. Elektryczny hamulec ręczny w tym samochodzie działa nieco inaczej niż na przykład w Superbie Trójce, dlatego że w Superbie przy każdym kole mamy swój silniczek elektryczny, który odpowiedzialny jest za dociskanie tłoczka do tarczy, tak? W sensie no, klocków hamulcowych do tarczy. Natomiast tutaj działa to w ten sposób, że jest linka, czyli jest jakiś silniczek, który tam gdzieś tam pod spodem jest zamontowany i on ciągnie za te linki i w związku z tym zaciąga w ten sam sposób hamulec ręczny. Rzecz jasna, że tutaj nie ma potrzeby uruchamiać komputer, podłączać się komputerem do samochodu, aby wymienić tylne klocki. Należy jedynie odkręcić tą górną śrubę tutaj, odkręcić tą dolną śrubę, która jest strasznie dziwna i możecie mi w komentarzach napisać, w ogóle wytłumaczyć, dlaczego ona jest taka dziwna. To jest na kluczyk 13, tutaj już nie pamiętam na co, chyba na dziesiątkę. Dlaczego nie można było zamontować na górze śrubeczki dziesiątki i na dole dziesiątki takiej samej, tylko na dole jest jakiś taki dziwny wynalazek w ten sposób. To jeśli możecie, napiszcie mi w komentarzu. W każdym razie wystarczy to odkręcić i po prostu zacisk można próbować zdjąć. Natomiast jeśli chodzi o wciskanie samego tłoczka, tłoczka po prostu tak nie wciśniecie, jego należy wkręcać. W związku z tym nie obejdzie się bez specjalnego przyrządu, który w gruncie rzeczy do kupienia jest w każdym normalnym sklepie motoryzacyjnym. Są na przykład tutaj jest taki adapter, tam są no, przeróżne te końcówki. W każdym razie tutaj muszę zamontować tego typu adapterek. I rzecz jasna, tym specjalnym urządzeniem wkręcamy ten tłoczek do środka, wcisnąć go po prostu nie damy rady. No i tyle, przystępujemy do pracy. Kluczyk dziesiątka do odkręcenia góry i trzynastka do odkręcenia tej dolnej. No niestety nie puszcza nam tak łatwo, musimy to czymś popsikać. No i słuchajcie, w danej chwili napotkałem na pierwszy problem, mianowicie ta dolna śruba. Nie wiedzieć czemu, na górze jest taka z normalnym łbem, który się bez problemu odkręca, a na dole jest jakiś taki dziwny wynalazek. O, nie wiem, czy to będzie widać. Jakaś porażka. W każdym razie tutaj normalnie powinna wejść trzynastka i tą trzynastką powinno się to jako tako odkręcić, ale kurczę się nie odkręca, obraca się ta trzynastka. Można jakąś żabą łapać czy coś. Szczerze mówiąc, po prostu nie mam teraz na to czasu, więc zrobię trochę inaczej. Jak widzimy, na górze idzie przewód gumowy, tak? W związku z tym możemy zrobić tak. Wykręcić tą górną śrubę, odłożyć ją na boczek i odchylić po prostu zacisk. Ale w danej chwili, aby go odchylić, nie możemy za bardzo, bo idzie nam tutaj gumowy przewód tutaj. Ja już delikatnie zacząłem odkręcać. Zobaczcie, tutaj z tej strony jest delikatna śrubka. Widzicie ją?
Pokażę Wam strzałeczką, bo teraz się tam rozmazało. W każdym razie, no łap tą ostrość. W każdym razie, co chcę zrobić? Chcę odkręcić ten, już go tutaj delikatnie poluzowałem. Chcę odkręcić ten element po to, aby ten wąż mógł iść dalej. I po prostu odchylę ten zacisk do tyłu, wstawię nowe klocki, wkręcę tłoczek i go z powrotem zamknę. Tą śrubkę z tyłu odkręcamy nasadką ósemeczką. O, to jest taki właśnie uchwyt. Ta śrubeczka odłożymy sobie na bok. I tutaj mamy, czyli w danej chwili zobaczcie, zacisk powinien, widzicie? Bez problemu zacisk się cofa. Mamy zacisk odchylony, w związku z tym możemy spokojnie sobie nasze klocki wyjąć. No jak widzicie, klocki są jeszcze oryginalne GM. Samochód ma nieco ponad 100 tysięcy przebiegu. Aczkolwiek są już cieniutkie. Tarcze są w bardzo ładnym stanie. Mimo tego, że tu widzicie, ona jest zardzewiała, bo ktoś tam to już próbował malować i tak dalej. Poprzedni właściciel. Wydawać by się mogło, że tu są rysy, ale to wszystko tak naprawdę to tak tylko tragicznie wygląda. Wyczyścimy to wszystko, wypucujemy to wszystko i będzie wyglądać fajnie. Tak samo ten element tutaj ładnie się pomaluje. Słuchajcie, jeszcze jedno. Zwróćcie uwagę na to. Czyli w danej chwili w jakiej pozycji mamy tłoczek. Jak widzimy, tutaj delikatnie guma jest uszkodzona. Ja sobie zobaczę, czy tam to jakoś jest bardzo tragicznie to wygląda, czy też nie. To zaraz blisko obejrzymy. Natomiast w momencie wkręcania tego tłoczka pamiętajmy o tym, że on się obraca. Widzicie, są wypustki. Raz, dwa. Ta wypustka jest osadzona. Odepniemy sobie kamerkę. O, tak Wam pokażę. Widzicie? W ten sposób. Albo nawet może w drugą stronę. O, tak do góry nogami Wam pokażę. W ten sam sposób po wkręceniu tłoczka musicie ten tłoczek właśnie w tej pozycji tak ustawić. Spytacie po co? Ano po to, że klocki hamulcowe to jest tylny klocek hamulcowy. Jak widzicie, on tu ma blaszkę i to właśnie ten tylny klocek hamulcowy ma tą właśnie tutaj tą wypustkę. Ta wypustka trafia w to wyżłobienie. W to bądź w to, nie kojarzę teraz za bardzo. W to wyżłobienie. Więc ważne jest, w jakiej pozycji ten tłoczek będzie. Powinien być w takiej samej jak teraz, czyli po wkręceniu tego tłoczka powinien zostać w tej samej pozycji, aby ten bolec tutaj wchodził właśnie w tamtą pozycję. On ma się na tej pozycji fiksować. Tak, i to mamy klocek tylny, czyli ten od strony nadwozia.
A od strony przodu, czyli tej strony, którą widzimy, mamy klocek taki. Jest pokryty tutaj taśmą 3M, zrywacie tą właśnie białą tą taśmę z tym zielonym napisem i tam pod spodem jest taka kleista substancja, która powoduje, że ten klocek po prostu ładnie się łapie tutaj w jarzmie w środku i nie żegocze, nie brzęczy. Ma chodzić cicho. Jeszcze jedno, zwróćcie uwagę na to, że w danej chwili to już jest pewien standard poniekąd, że te boczne krawędzie są zjechane. One są zjechane po to, ponieważ chodzi o krawędź natarcia, czyli w momencie, kiedy koło się kręci do przodu, to chodzi o to, żeby tarcza hamulcowa nie atakowała klocka pod kątem prostym. Dlatego jest on ścinany pod kątem, aby wytłumić jak najbardziej jego pracę, tak, żeby nie piszczał, nie trzeszczał, żeby dobrze współpracował z tą tarczą. A nacinany jest z obu stron po to, aby jadąc do przodu i do tyłu nie było takiego efektu, że po prostu klocki w środku latają. Jeszcze jedno, w środku mamy takie oto blaszki. Te blaszki oczywiście zakładamy w miejsce starych blaszek, ale uprzednio oczywiście musimy to wszystko wyczyścić, wypucować, żeby to było ładne, czyściutkie i gotowe do założenia. Montujemy to wszystko rzecz jasna na sucho. Czemu jestem taki mądry? Ano dlatego, że wczoraj siedziałem pół dnia praktycznie z lewą stroną, próbując właśnie to wszystko odkręcać i tak samo byłem wściekły jak dziś na tą właśnie dolną śrubę. Ona też z tamtej strony jest zrobiona jeszcze w bardziej głupi sposób jak tutaj, ponieważ jest jakaś taka długa i na końcu jest taki pimpek zamontowany, pieron wie po co. Żadnych kabelków do tego nie dochodzi, kompletnie nic, żadne, nie wiem, smarowanie, cokolwiek. Nie mam pojęcia. Jeżeli jesteście mądrzejsi ode mnie, napiszcie bardzo proszę, dlaczego na dole producent zastosował taką długą śrubę, nie wiedzieć czemu nawet niezakończoną normalną jakąś nasadką, aby po prostu go odkręcić, a na górze na przykład bez problemu mamy taką śrubeczkę na kluczyk dziesiątkę, która bezproblemowo się odkręca i po prostu ułatwia sprawę. No tu macie porównanie. Nowy klocek hamulcowy, stary klocek hamulcowy. Już czas. Te blaszki tak naprawdę, jeżeli macie w dobrym stanie, możecie je bardzo ładnie tutaj wyczyścić, wypucować. Mówię tutaj o sytuacji, w której kupujecie klocki i nie macie takiego zestawu. Natomiast to wszystko kosztuje, słuchajcie, nieduże pieniądze, to można kupić jako po prostu bodajże zestaw naprawczy zacisku albo zestaw montażowy zacisku i te elementy zwykle montujemy jako nowe. Te wszystkie tutaj ślizgi i tak dalej, to wszystko musi być wyczyszczone na błysk i te nowe elementy montujemy oczywiście bez żadnego smarowania. Po to są te blaszki zrobione, aby ten klocek po prostu leciutko chodził w tych blaszkach bez żadnego smaru. Tu widać, że ktoś ten smar nałożył. Jak widzicie tutaj no zbiera się delikatny nalot i po prostu powstaje brud. Gdyby było sucho, nie byłoby tego w ogóle problemu.
Oczywiście mając odkręcony ten zacisk, byłoby mi dużo łatwiej czyścić. No ale też nie ma jakiejś dużej tragedii. Myślę, że dam radę. Jeśli nie, to zawsze można odkręcić jarzmo od tej piasty, tak? Zawsze można przewód hamulcowy odkręcić, wkręcić ten zacisk, nie wiem, w imadło na przykład i wykręcić, poradzić sobie. Ja wam to powiem tylko tyle. Ja nie zostawię tego tak. Nawet teraz, jak wymienię ten klocek tutaj i powiedzmy to wszystko pomaluję i będzie takie to ładne, to ja już zamówiłem, słuchajcie, zestaw naprawczy obydwu zacisków i ja te gumki tutaj wymienię i te śruby dolne też wymienię. Nie zostawię tego tak. Kupię nowe, znaczy kupię, już zamówiłem komplet nowych takich śrub, także tutaj to wszystko będzie fajnie złożone. Jeszcze jedna rzecz. Warto przeczyścić szczotką drucianą tą powierzchnię tutaj od środka, ten element dociskowy. Ale zrobimy to dopiero wtedy, kiedy wciśniemy tłoczek. No rzeczywiście ta osłona tutaj strasznie wygląda i wymaga wymiany, także nie bulwersujcie się tam za bardzo w komentarzach, że zmontowałem to na taką osłonę. Tak jak Wam mówię, mam zamówiony cały zestaw obydwu zacisków z tyłu, to osłony pójdą nowe. No to sami wiecie, no zawsze trzeba na to poczekać kilka dni, a ja kurczę to robię popołudniami, więc no ciężko mi tak. Wszystko sobie pozamawiać na wszelki wypadek, tak? Wiecie jak to jest. Wczoraj, gdy kończyłem lewy zacisk, tam też jest ta osłona uszkodzona w tym samym właśnie miejscu. I już wtedy stwierdziłem, że no muszę zobaczyć, co będzie z prawej strony. Nagram Wam filmik i jeżeli prawa strona będzie też uszkodzona, wtedy zamówię sobie obie te osłony i po sprawie. I wszystko będzie ok. No i w danej chwili mamy troszeczkę przestawiony ten nasz tłoczek, tak? Czyli musimy go sobie wyprostować. Oczywiście ktoś powie, że dwukrotnie robiona robota i tak dalej. No być może będzie miał rację, ale wiecie, no kwestia, wszystko jest kwestia czasu. O. Dobra. Mamy skręcony tłoczek. Już Wam pokazuję.
Widzicie? Na maksa wkręcony tłoczek, tak? Uszkodzona osłona, to też widzicie. Ale chodzi nam o to, że o, w tej pozycji ma być to ustawione. No i tyle. Tutaj w te elementy montujemy nowe blaszki. One muszą tutaj być wszystkie czyściutkie i tak dalej, także to zawsze trzeba się starać, żeby to było fajne, czyściutkie. Im bardziej czyste to będzie, tym te blaszki lepiej siądą, im blaszki lepiej siądą, tym klocki luźniej będą chodzić w tych blaszkach i lepiej będą wykonywać po prostu swoją funkcję. No ja w danej chwili, tak jak widzicie, no mam takie coś, o no i nic z tym nie mogę zrobić. Przynajmniej na razie. Ja nie mogę pozwolić sobie na to, żeby rozkopać samochód i żeby auto stało tutaj 2 czy 3 dni i blokowało teściowi garaż. Zewnętrzny klocek hamulcowy już mam zamontowany, w swoich prowadniczkach siedzi bardzo dobrze. Zdjętą tą osłonkę, pod spodem ten element jest podgumowany, aby tutaj nie żegotał i nie przemieszczał się w tym zacisku. Raz jeszcze powiem, te gumy mam uszkodzone i tu, i tam. I gumy, jak również nowe te śruby mam wszystkie zamówione i najprawdopodobniej za kilka dni będę to wszystko wymieniać. Także nie piszcie mi w komentarzach, że zmontowałem to wszystko jak głąb jakiś ostatni na uszkodzonych gumach. Wiem o tym i będę to poprawiać. Na obecną chwilę po prostu nie mam na to czasu. Przed montażem kół pamiętajcie o wyczyszczeniu tej powierzchni na błysk. Ona musi być wolna od korozji, brudu, rdzy. Musi być czyściutka i gładziutka. Kołnierz centrujący, jak również te powierzchnie. Możecie oczywiście wyczyścić gwinty, jak również nakrętki śrub, ponieważ jak widzicie, one są całe zardzewiałe.
No i słuchajcie, można by właściwie już teraz na tym etapie zakończyć. Tutaj powierzchnię mam już dobrze wyczyszczoną. Różnymi szczotkami, większą, mniejszą i taką najmniejszą starałem się to wszystko wyczyścić. Oczywiście w idealnej sytuacji byłoby zdjąć zacisk, zdjąć jarzmo, odkręcić tarczę, zdjąć tą tarczę, wyczyścić ją, wypucować, oddać do piaskowania na przykład. Ja też tak chciałem, tylko to wszystko zawsze weryfikuje czas. A najlepiej byłoby wstawić nową tarczę już pomalowaną i po temacie. No ale musimy pracować z tym, co jest i sytuacja jest następująca. Co mogłem, to wyczyściłem. W danej chwili zestaw już jest przedmuchany, wydmuchany, wyczyszczony zmywaczem do hamulców. Także w danej chwili można już zamontować koło, ale ja sobie jeszcze ten zacisk tutaj pomaluję. Słuchajcie, zacisk razem z jarzmem już pomalowałem. I zobaczcie, wygląda to mniej więcej tak. Oczywiście, że jak się przyjrzymy, gdzieś tam to może być coś gdzieś niedomalowane, czy coś, ale zobaczcie, z tej perspektywy, z odległości pół metra, naprawdę nie jest źle. I rzecz jasna, za felgą będzie wyglądać jeszcze lepiej. Przenosimy się w następny dzień i chcę Wam pokazać efekt finalny tych moich malowideł i wymiany klocków hamulcowych. Zobaczcie. Zacisk malowany pędzelkiem. Myślę, że nie wygląda źle. Najgorzej wygląda oto tutaj. Czyli ta struktura. Ona jest do zlikwidowania oczywiście za pomocą piaskowania, ewentualnie wymiany tarcz. No ale nie było na to czasu ani funduszy.